Cześć, nazywam się Paulina Lupa. Jestem fotografem, stylistką, choreografem modowym. Czeszę, maluję, producentem jestem również, jak i grafikiem, także taki człowiek orkiestra. Dzisiaj z tematu stylistki trochę pogadamy o ciuchach, które się mienią, które mają blink blink, które po prostu coś tam się na nich dzieje. No i chcę Ci właśnie uzmysłowić, zdradzić tajemną wiedzę na temat właśnie tych blink blinków, ponieważ nie każda pani może je stosować. No i co? Mamy tutaj akurat takie spodnie, które są takim złotym blink blinkiem. Mam nadzieję, że kamera chociaż trochę to po prostu pokaże, bo zupełnie inaczej to jest na żywo. Mam też taki sweter, który jest po prostu też z taką nitką srebrną. Taki blink blink po prostu daje. No i jest jeszcze też sukienka, która po prostu, o, tu najwięcej widać tego blink blinku. I tak naprawdę te wszystkie takie mieniące się ubrania, trzeba pamiętać o tym, że są dla pań, które po prostu są mniejszymi rozmiarami. Dlatego, że każdy blink blink jakby rozprasza światło, tak? Przyciąga to światło i rozprasza światło, czyli wtedy jesteśmy jeszcze większe niż byśmy po prostu byśmy chciały. Więc jeśli nosisz tak te do 40 rozmiaru, no to to jest fajny, fajny motyw, chyba że na przykład jesteś taką gruszką, która musi trochę powiększyć jakby górną część swojego ciała, bo jest mały biust, mała góra, no to gdzieś tam nawet jeśli masz ten 42 rozmiar, no to żeby troszeczkę poszerzyć tą górną część, taki blink blink, również jakieś cekiny czy coś z elementami tego, byłoby to jakieś też fajne rozwiązanie, ale im jesteśmy większe, tym po prostu odchodzimy od tego blinku. Ja wiem, wiem, kamery nam pokazują w telewizji, że panie, które mają także duży rozmiar, również świetnie wyglądają w takim blink blinku, tylko trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Po pierwsze, nie widzimy, ile ma wzrostu. Po drugie, co ma pod spodem, jakie gorsety, czy jaką bieliznę <laughs> modeluje. Więc naprawdę po prostu trzeba na te bling blinki uważać przy większych rozmiarach. No to tak w skrócie, jeśli chodzi o taką tajemnicę, jeśli byś bardzo chciała, już bardzo, w większym rozmiarze, szczególnie plus size od 44 rozmiaru nosić bling bling, to dobrym rozwiązaniem jest po prostu szal. Szal z jakąś nitką srebrną czy złotą, to też jest bardzo ważne, bo srebro i złoto nie jest dla każdego. Także najczęściej dla naszych takich blondynek słowiańskich, nie takich bardzo jasnych, nie platynowych, jest srebro, a dla osób, które mają ciemne włosy, które są brunetkami, też jest srebro.
A znowu dla pań rudych jest złoto i dla tych platynowych blondynek jest złoto, więc no gdzieś tam po prostu też trzeba na to uważać. Ale takim rozwiązaniem dla plus size'ów po prostu szalik z taką nitką, czy